To zaczynajmy.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Jędrusiak, jestem przewodniczącym Międzyzakładowej Organizacji Wolnego Związku Zawodowego Jedność Pracownicza. Spotykamy się tutaj, żeby z... pierwotna formuła była taka, że spotykamy się tutaj i protestujemy przeciwko drożyźnie i wyzyskowi. Sytuacja się zmieniła, ponieważ na dniach zwolniono naszą wiceprzewodniczącą, która była osobą chronioną. Zwolniono ją podczas sporu zbiorowego i zwolniono ją za to, że, że ujawniła dyskryminację kobiet w Kauflandzie. Dzięki Joli Żołnierczyk udało się, udało się z pomocą Inspekcji Pracy udaremnić skandaliczną, skandaliczną rzecz, która dzieje się w Kauflandzie od lat. Otóż chodzi tutaj o dyskryminację kobiet po urodzeniu dziecka. Okazuje się, że osoby te, które wracają po, urodzie, po urodzeniu dziecka, kobiety, zarabiają dwieście złotych mniej niż pozostali pracownicy. My się z tym nie zgadzamy, Jola się z tym nie zgadzała, dlatego poczyniliśmy szereg akcji tutaj z koleżankami, posłankami, tutaj z, z, z organizacjami i partiami politycznymi, które nas wspierają i chcemy, chcemy, chcemy powrotu Joli do pracy i chcemy, żeby, żeby tą dyskryminację uciąć. Jest, jest opinia, opinia jest, jest nakaz Państwowej Inspekcji Pracy. Kaufland łamie prawo i jej nie respektuje. Teraz złamał prawo po raz kolejny i zwolnił Jolę za to, że udaremniła ten proceder. Już dzisiaj, już dzisiaj złożymy, złożymy pozew do sądu. Chcemy jak najszybciej przywrócić Jolę do pracy. Jola dalej jest wiceprzewodniczącą Międzyzakładowej Organizacji W Z Z Jedność Pracownicza. Dalej będzie wspierała pracowników. Pracownicy są z nami, wspierają nas. Na jutro jest szykowana akcja solidarnościowa w marketach, także, także dziękujemy pracownikom, że, że, że tak zareagowali na zwolnienie osoby chronionej. Chciałbym teraz oddać głos.
A jeszcze chciałam dopytać ten nakaz Państwowej Inspekcji Pracy, czego dotyczy.
Państwowa Inspekcja Pracy wykryła dyskryminację płacową kobiet ze wzgl- z, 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 dlatego, że te kobiety korzystały z uprawnień rodzicielskich. Czyli jeżeli szły na macierzyńskie i wracały do pracy, nie mogły, miały niższą pensję o dwieście złotych. Mają nadal, bo tych, tych, tych postanowień Inspekcji Pracy Kaufland nie realizuje. Dalej, dalej jest, są dyskryminowane i, i, i nic nie ma silnych na, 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 na Kaufland i w, i w zasadzie to prawo jest łamane. Nie, nie wiadomo gdzie, Jak, co się dzieje w tym kraju, żeby, żeby, żeby takie rzeczy się działo, żeby zwalniać związkowców, żeby, żeby dyskryminować kobiety? No to jest skandal, no nie, nie mogę nawet jakichś słów znaleźć, żeby, żeby opisać tą sytuację. I te kobiety od lat mają dwieście złotych na, mniej na wynagrodzeniu. Przez te trzy, wystąpiliśmy też, przystąp, do nas wystąpiło ponad dwieście pracownic, którym pomagamy odzyskać pieniądze za trzy lata wstecz, za to, że zostały dyskryminowane. I odzyskamy te pieniądze dla Kauflandu. Ale musimy, musimy, na, musimy coś zrobić, żeby w końcu prawo w Polsce było przestrzegane, a nie jest przestrzegane. Nie może być tak, że niemie- niemiecka czy jakakolwiek korporacja robi sobie w Polsce co chce i nie ma na niej siły. Są, są nakazy, są, nie wpuszcza społecznych inspektorów pracy na zakład. Tak być nie może. Dziękuję. E, proszę tutaj panią poseł Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk o przekazuję głos.
Dziękuję bardzo, dziękuję za to, że tak szybko jesteście w stanie zorganizować się w akcji solidarnościowej ze swoją koleżanką, z wiceprzewodniczącą Związku Zawodowego Jolantą Żołnierczyk. Szanowni Państwo, kilkanaście dni temu usłyszeliśmy wszyscy, cała Polska, deklarację prezesa partii rządzącej Jarosława Kaczyńskiego na temat tego, dlaczego w Polsce rodzi się za mało dzieci. Nie będę jej przytaczać, wszyscy ją słyszeliśmy. Ale my tutaj dzisiaj, stojąc pod marketem Kaufland, doskonale znamy odpowiedź, dlaczego Polki, dlaczego kobiety nie chcą w Polsce rodzić dzieci. Na przykład dlatego, że cały czas boją się o swoją przyszłość na rynku pracy. Dlatego, że firmy takie jak Kaufland mają przyzwolenie na dyskryminowanie nie tylko kobiet, ale przede wszystkim matek. Tylko za to, że zdecydowały się urodzić dziecko, że zdecydowały się skorzystać z urlopu macierzyńskiego, a po tym urlopie wracają i ich wynagrodzenia są o kilkaset złotych niższe niż kolegów, koleżanek, którzy dzieci nie urodzili. To jest jawna dyskryminacja, to jest jawna niesprawiedliwość. Kaufland dyskryminuje kobiety, Kaufland dyskryminuje matki. Nie ma co owijać w bawełnę. Stwierdziła to Państwowa Inspekcja Pracy. Co na to odpowiedziała firma? Zamiast natychmiast i pilnie zrezygnować z praktyk dyskryminacyjnych, zamiast wyrównać wynagrodzenia dla około trzystu pracownic, które się takiego wyrównania domagają, Kaufland zdecydował się na dyscyplinarne zwolnienie kobiety, która miała w sobie odwagę, żeby tę dyskryminację ujawnić. To są powody, dla których Polki, polskie pracownice nie decydują się na dzieci. Te powody są nie tylko oczywiście związane z funkcjonowaniem takich firm, takich spółek jak Kaufland. To także brak dobrego, odpowiedzialnego prawa, które pozwalałoby kobietom pracownicom się bronić. Państwowa Inspekcja Pracy, tak jak było tu już powiedziane, stwierdziła jednoznacznie, że w Kauflandzie dochodzi do dyskryminacji matek.
I co z tego? To stwierdzenie, ta kontrola, ten nakaz nadal nie jest przez Kaufland realizowany i nic nie może się wydarzyć, nie ma siły na to, żeby tę, to wyrównanie wy-, wyegzekwować. Pracownica związkowa jest zwalniana, jest zwalniana w trybie dyscyplinarnym, w trybie, który jest zarezerwowany dla najcięższych występków pracowniczych, za to, że prowadziła tę związkową działalność. I co? I nic. I po prostu jest bezkarnie zwalniana. A mogłoby być inaczej. Państwowa Inspekcja Pracy mogłaby mieć waż-, poważniejsze uprawnienia, mogłaby przestać być instytucją bezzębną. W Sejmie czeka ustawa przyznająca Państwowej Inspekcji Pracy większe uprawnienia. W Sejmie czeka także ustawa zwiększająca ochronę chronionych pracowników związkowych, która uniemożliwia zwią- zwolnienie związkowczyni bez e, zgody sądu. Ustawa czeka w zamrażarce, bo Prawo i Sprawiedliwość nie chce jej z tej zamrażarki wyjąć. To wszystko są rozwiązania systemowe na wyciągnięcie ręki, które jak najszybciej powinny znaleźć odzwierciedlenie w polskim prawie. Ale tu i teraz musimy wszyscy i wszystkie solidarnie stanąć obok Jolanty Żołnierczyk i domagać się pilnego przywrócenia jej do pracy. Dlatego my już dziś, jako posłanki Lewicy, wszystkie posłanki naszego klubu, wysyłamy pilny list i apel z oczekiwaniem i żądaniem do zarządu spółki Kaufland o niezwłoczne przywrócenie Jolanty Żołnierczyk do pracy, o zaniechanie dalszej dyskryminacji kobiet, o wyrównanie kobietom, które uległy tej dyskryminacji płacowej, ich wynagrodzeń i o respektowanie prawa, ale też takich zwykłych zasad ludzkiej przyzwoitości. Bo w państwie, w którym rodzi się tak mało dzieci, dyskryminacja matek i szykanowanie związkowczyń za to, że tę dyskryminację ujawniają, to nie jest żadna prywatna sprawa żadnej prywatnej firmy. W takim państwie to jest działanie szkodliwe społecznie. I my, jako posłanki Lewicy, nie możemy stać bezczynnie, nie możemy siedzieć cicho i cicho siedzieć nie będziemy. Wiele razy na protestach w sprawie praw kobiet pada takie zdanie: nigdy nie będziesz szła sama. To zdanie dzisiaj kierujemy do Jolanty Żołnierczyk i do wszystkich kobiet, do wszystkich matek z Kauflandu, które są dyskryminowane. Nie jesteście same i nigdy same nie będziecie. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Górska, jestem członkinią Zarządu Krajowego Partii Razem. Jola zostaje, to jest hasło, które w najbliższych dniach na wszystkich profilach naszych dwóch partii, Partii Razem, Nowej Lewicy, na profilach związkowych, na profilach działaczek, aktywistek, koleżanek Joli, osób, które Joli zawdzięczają to, że ta sprawa została nagłośniona, sprawa dotycząca dyskryminacji kobiet zatrudnionych w Kauflandzie, on się będzie pojawiał i nie zrezygnujemy i będziemy to tak długo nagłaśniać, aż sprawiedliwości stanie się zadość. Jola Żołnierczyk jest naszą koleżanką, jest działaczką związkową, aktywistką, ale przede wszystkim jest pracownicą Kauflandu z Żywca.
Kobietą z małej miejscowości, która miała odwagę nagłośnić problem, która powołała struktury związkowe w wielu marketach, która organizowała w tych marketach wybory na społecznych inspektorów pracy, bo tak, było oczekiwanie załóg pracowniczych z tych marketów, żeby był ktoś, kto społecznie będzie kontrolował zasady i warunki zatrudnienia w tych marketach. I za to Jola Żołnierczyk została dyscyplinarnie, haniebnie, bezpodstawnie, bezprawnie zwolniona z pracy. W Sejmie czeka wiele ustaw, które złożył klub koalicyjny Lewicy, Partii Razem i Nowej Lewicy, dotyczące działalności związkowej, dotyczące praw kobiet, praw pracownic. To jest chociażby ustawa o luce płacowej, ale też ustawa o ochronie działaczy związkowych. Nikt nie ma prawa zwalniać za działalność związkową. Nie powinno być takiego przyzwolenia. A państwo polskie pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, który rzekomo tak bardzo dba o lud i o swojego suwerena, pozwala wielkim firmom, wielkim korporacjom na to, żeby robiły co chcą. Zasada jest prosta. Jest niewygodny działacz związkowy, niewygodna działaczka związkowa, należy taką osobę zwolnić, niech sobie idzie do sądu, czas leci, wyrok być może będzie za trzy lata, a idzie sygnał do załogi, nie, żeby się załoga nie buntowała, żeby wszyscy byli cicho i grzeczni, bo może ich czekać taka sama historia. Nie bójmy się, musimy solidarnie walczyć o osoby działające na naszą rzecz, wszystkich osób zatrudnionych, o związkowców. Prawo i Sprawiedliwość w tej chwili chce zmieniać zasady organizowania sporów zbiorowych, strajków, organizowania związków zawodowych. Chce utrudnić jeszcze bardziej tą działalność. Chce między innymi zakazać tak podstawowej i naturalnej reakcji społecznej, jak strajk solidarnościowy. To nie w tą stronę powinno zmierzać prawo i my jako Lewica, jako Partia Razem i Nowa Lewica zawsze będziemy dbać o to, czy będąc w opozycji, a miejmy nadzieję, że za rok po wyborach już jako partie, które będą miały wpływ realny na to, jakie ustawodawstwo jest, jakie ustawy są przyjmowane i co robi polski rząd, będziemy dbać o prawa osób zatrudnionych, o prawa osób, które działają w związkach zawodowych. Dziękuję.
Kacper Mach, Inicjatywa Pracownicza. To zwolnienie działaczki związkowej Jolanty Żołnierczyk jest wyjątkowo perfidnym zachowaniem Kauflandu, który stara się rozbić związek zawodowy. Kaufland gardzi polskim prawem, Kaufland gardzi własnymi pracownikami. A polskie państwo w bardzo nikłym stopniu chroni związkowców, chroni działalność związkową. Inicjatywa Pracownicza w czerwcu protestowała pod Ministerstwem Sprawiedliwości w Warszawie przeciwko słabemu państwu, przeciwko słabości P I P u, słabości sądów pracy. Rząd jednak nie jest zbyt przejęty niesprawiedliwością, jaka płynie z tych słabych instytucji. Jest to kolejny dowód na to, że pracownicy muszą liczyć tylko na siebie, muszą się organizować, muszą wstępować do związków zawodowych. Jeśli ich nie ma lub jeśli działają słabo, muszą zakładać własne. Nie ma innego sposobu, trzeba wziąć sprawy w swoje ręce. Nikt za nas tego nie zrobi, nikt nie będzie walczył o nasze podwyżki, o lepsze warunki pracy. Jeśli pracownicy będą zorganizowaną grupą społeczną, tylko wtedy będzie można wywierać odpowiednio silne naciski na pracodawcę, czy też na rząd w sprawie korzystnych zmian prawa pracy. My, Inicjatywa Pracownicza, deklarujemy pełne wsparcie naszym przyjaciołom z Jedności Pracowniczej. Apelujemy do pracowników Kauflandu o zapisywanie się do związku. Będziemy wspierać przedsięwzięcia Związku Zawodowego Jedność Pracownicza. Związki zawodowe, którym zależy na pracownikom, na pracowniku, na pracownikach, powinny trzymać się razem. Dziękuję.
Aleksander Pytlak, organizacja Czerwoni. Jesteśmy tutaj od roku, bo już od wtedy trwają te protesty Jedności Pracowniczej. I kiedy rok temu była inflacja rzędu siedem procent, teraz jest siedemnaście procent. Protestowaliśmy przeciwko zwolnieniu innego działacza Jedności Pracowniczej, Wojtka, teraz protestujemy i dziś. To jest chore, że w tym kraju zwalnia się związkowców, którzy są bronieni prawnie. To chore, że ten kraj nie przestrzega własnego prawa. To jest chore, że korporacje mogą robić, co im się tylko podoba. I nie będzie na to naszej zgody, nie ma na to naszej zgody. Nie powinno być na to zgody żadnych ludzi, ponieważ y, tak naprawdę większość ludzi to pracownicy i nie możemy pozwolić na to, żeby państwo było słabe, nie możemy pozwolić na to, żeby państwo nie przestrzegało własnego prawa i zwyczajnie się na to nie zgadzamy. Nie zgadzamy się na łamanie praw pracowniczych, nie zgadzamy się na łamanie praw kobiet, nie, nie zgadzamy się na dyskryminację matek i tak jak od roku tutaj jesteśmy, tak i dzisiaj też tutaj jesteśmy i nigdy nie będzie na to naszej zgody. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania jeszcze?
Chyba indywidualnie.
Dobrze, dziękujemy.
Indywidualnie.